Nasze codzienne życie składa się z licznych automatycznych odruchów. Te natomiast budują nasze nieświadome i świadome nawyki. Jedne z nich są dobre, większość neutralnych, ale jednak całkiem sporo będzie nam przeszkadzała w rozwoju. Przygotowałem listę top dwudziestu nawyków, które moim zdaniem powinieneś zacząć wdrażać, by zupełnie odmienić swoje życie. No to lecimy. Jednym z najważniejszych nawyków będzie uczenie się od innych, by nie popełniać tych samych błędów. A to możesz zrealizować z moim kursem i książką Pożegnaj prokrastynację, do której oferty linkuję w opisie. Oczywiście, bardzo ważna adnotacja, lista jest dość subiektywna, w szczególności na pierwszych paru miejscach, gdzie miałem trudność w zdecydowaniu, co jest tak naprawdę najważniejsze, więc myślałem raczej, co zmieniło moje życie bardziej. I według tej myśli podejmowałem decyzję o kluczowych miejscach na liście. Pamiętaj jednak, że wszystkie nawyki z tej listy są pozytywne i w większości się nie wykluczają, więc możesz wdrożyć kilka naraz. Gorąco polecam. Dwudziesty nawyk. Traktuj innych jak ludzi. Może nie najważniejszy, ale naprawdę ważny nawyk, który na początku brzmi dość dziwnie. Co to znaczy traktować innych jak ludzi? Po pierwsze, pozwalaj im na popełnienie błędu. Każdy może się pomylić, każdy może mieć gorszy dzień. Zanim wyskoczysz na kogoś z awanturą, wpadniesz w szał, zastanów się. Może właśnie twoje zachowanie uczyni koszmarny dzień tej drugiej osoby jeszcze gorszym. Po drugie, daj innym prywatność. Nie musisz wszystkiego wiedzieć, kontrolować. Zaufaj innym, że wiedzą, co robią. Daj im żyć. Sam nauczyłem się wiele, wychowując dziecko i hamując swoje odruchy kontrolowania wszystkiego w życiu dziecka, albo nadmiernego krytykowania go za błędy, które jako dziecko ma prawo popełnić. Traktuj innych jak ludzi z galerią swoich wad, nie wymagaj niemożliwych standardów. To dobry nawyk, bo oduczy cię popychania niepotrzebnie innych i da przestrzeń na wrażliwość i zadanie właściwych pytań w krytycznym momencie, na przykład czy potrzebujesz pomocy, albo refleksji nad tym, dlaczego zachowanie innych tak wyprowadza cię z równowagi. Jest to ważny nawyk. Dziewiętnasty nawyk. Pogłębiaj swoje hobby i szukaj, co się w nim kręci. To przydatny nawyk, ponieważ mało kto z nas jest na tyle uprzywilejowany, by w pracy zawodowej się spełniać. Natomiast jeśli masz hobby, to jest w tym hobby prawdopodobnie coś, co cię wyjątkowo mocno kręci. Właśnie to, ten określony schemat działania, który tak cię pasjonuje, który w swoim hobby łatwo odkryć, w którym się zatracasz, może stać się w twoim życiu docelowo twoją pracą, pasją i miejscem spełnienia zawodowego. Oczywiście w swoim czasie. Dlatego pielęgnuj i pogłębiaj swoje hobby, ale równocześnie szukaj w nim tego czegoś i zastanów się, jak to możesz przenieść na grunt zawodowy. Zapewniam cię, że znajdą się klienci gotowi za to zapłacić.
Osiemnasty nawyk. Nawyk robienia częściej rzeczy, które lubisz. To często jest podawane jako truizm, ale ostatecznie ile osób tak robi, że minimalizuje świadomie w życiu czynności, których nie cierpi, a świadomie dedykuje swój czas na obszary, które bardzo lubi, które go pasjonują. Ten nawyk ma dwa kluczowe obszary. Identyfikowanie i minimalizowanie czasu, jaki spędzasz robiąc rzeczy, których nie cierpisz, a maksymalizowanie rzeczy, które lubisz. Może w tym pomóc podjęcie ważnych decyzji, na przykład o powolnym przebranżowieniu się, albo na przykład zatrudnieniu od czasu do czasu pomocy w sprzątaniu, czy w naprawach domowych, jeśli nienawidzisz sprzątać, albo naprawa gniazdka czy kranu przyprawia cię o białą gorączkę. Lepiej, jeśli możesz zapłacić i oszczędzić sobie nerwów w tym obszarze, a poświęcić swój czas na to, co cię kręci. Siedemnasty nawyk. Posiadanie stabilnego planu dnia. To ważny nawyk z prostego powodu. Nasz umysł lubi przewidywalność. Wówczas nie poświęcamy ogromu energii na adaptację, a możemy poświęcić czas na rozwój naszych specjalizacji. Stabilny plan dnia to klarowna godzina wstawania, pójścia spać, regularne posiłki, dobrze dobierane godziny aktywnej pracy i odpoczynku. Oczywiście w pewnym czasie to może powodować znużenie i rutynę, dlatego od czasu do czasu warto zaserwować sobie zmianę w tym planie dnia albo po prostu zafundować sobie mały urlop i wolne. Stabilność jednak da ci możliwość planowania długofalowego, no bo daje przewidywalność. Szesnasty nawyk. Jeśli nie wiesz, jak pomóc, nie pomagaj. To ważny nawyk. Większość z nas, gdy widzi znajomego w potrzebie, próbuje jakoś poratować, mniej lub bardziej poradnie. Często jednak nie wiemy do końca, co robimy, bo pomagamy sferze, w której sami się nie odnajdujemy. Co więcej, czasem też narzucamy się z pomocą. Warto więc mieć nawyk dodania do całego procesu jednego dodatkowego kroku. Zapytania się znajomego, czy chciałby, żebyśmy mu w ogóle pomogli, ewentualnie dopytali, czy wie, co ma robić. A jeśli się na tym nie znamy, a osoba bliska ma problemy, to wsparciem będzie choćby nasza obecność. Naprawianie życia innych, w szczególności gdy sami niewiele wiemy, może wyrządzić więcej szkody niż pożytku, zarówno dla osoby, której pomagamy, jak i dla naszej relacji z tą osobą. Piętnaste miejsce, piętnasty nawyk. Wyraża się w sposób jasny. Komunikacja jest kluczowa w tak wielu obszarach życia, że nie można tego nawyku pominąć. Tak, to nawyk. Nawyk mówienia schludnie, w sposób zrozumiały dla innych, w sposób taki, żeby nawet dziecko zrozumiało. Co więcej, to nawyk, który jest niezwykle aktywny. On wymaga od ciebie, by komunikacja była werbalna. Nie możesz strzelać fochów, kazać się innym domyślać, o co ci chodzi. Siedzieć i wpatrywać się melancholijnie w szybę z nadzieją, że ktoś przyjdzie i wyciągnie z ciebie serią pytań, co z tobą się nie tak dzieje, a ty będziesz kokietować tą osobę. Bądź aktywny. Jak coś się dzieje i potrzebujesz wsparcia, powiedz o tym wprost. Nie kokietuj innych swoim zachowaniem, bo nikt nie czyta cię w myślach. Mów jasno o swoich potrzebach, proś o wsparcie. Dziękuj tak, by każdy wiedział, że jesteś wdzięczny. Przepraszaj, gdy trzeba. Chwal często. Wyrażaj się w sposób jasny.
Czternaste miejsce. Słuchaj uważnie nawet tych, z którymi się nie zgadzasz. Przydatne jest przyjęcie postawy w życiu, że każda osoba wie coś, czego ty nie wiesz, w jakimś obszarze. A to znaczy, że jeśli odpowiednio będziesz słuchał, możesz się czegoś ważnego nauczyć. To ważna lekcja, którą odrobiłem, gdy przestałem być takim upartym, wszechwiedzącym nastolatkiem i zrozumiałem, że nie pozjadałem wszystkich rozumów. Gorzej, bo zdałem sobie sprawę, jak mało wiem na wiele różnych tematów. I wtedy musiałem schować swoją dumę do kieszeni i zacząłem uczciwie słuchać osób, które wiedziały więcej niż ja. Albo przynajmniej słuchałem, by dowiedzieć się, czy coś ciekawego z rozmowy wyniknie. Przestałem arogancko zbywać ludzi. Dzięki temu ludzie zaczęli chętniej dzielić się ze mną swoją wiedzą. Trzynaste miejsce, trzynasty nawyk. Sprawiaj, by spotkania z tobą były wartościowe. Wnoś coś do relacji z ludźmi, z którymi się spotykasz i niech to będzie pozytywny, wartościowy wkład. A to oznacza rezygnację z marudzenia, bycia tą dołującą osobą, która ciągnie wszystkich w dół, skupia się tylko na sobie i swoich wadach, wszystko widzi w czarnych kolorach. Staraj się wnieść coś ciekawego do życia innych. Bycie dobrze zapamiętanym poszerza ci krąg wsparcia. Ten natomiast może ci się przydać w najbardziej niespodziewanych momentach, ale nawet mniej pragmatycznie. Bogate społeczne życie niesie często wiele radości i przyjemności w życiu. Wnoś więc coś ciekawego do relacji z innymi. Niech to będą ciekawe tematy rozmów, wspierająca obecność, czy ciekawa refleksja bez zadzierania nosa. Dwunaste miejsce. Dwunasty nawyk. Robienie listy rzeczy do zrobienia. Może wydawać się to trywialne i proste, ale podstawowe planowanie, jakim jest robienie klarownych list bieżących spraw, może naprawdę wszystko zmienić. A jeszcze więcej zmieni moja ulubiona technika, choćby skały srały, którą opisałem w moim kursie Pożegnaj prokrastynację. To technika minimalistycznego planowania z dnia na dzień paru podstawowych zadań i nadawania im priorytetów. Lepiej dzień zaczynać od zadań, a nie przypominania sobie, co miałeś do zrobienia i zdawania sobie sprawy w połowie dnia, że przecież miałeś robić coś zupełnie innego. To przepis na bałagan. A dobrym nawykiem jest trzymać w tym porządek. Jedenaste miejsce. Prowadź dziennik. Tak zwany journaling to świetne połączenie praktyki świadomego pisania z porządkowaniem myśli i medytacją nad własną sytuacją. Taka świadoma autorefleksja pomaga odnaleźć się w wielu życiowych zakrętach i podjąć decyzję zgodną z twoimi wartościami. Journaling też pomaga odnaleźć swoje wartości. Sam prowadzę taki mały dziennik z przemyśleniami już od lat, a z racji tego, że zwykłem gubić fizyczne dzienniki, to ten mój dzienniczek prowadzę elektronicznie w formie maili, które od czasu do czasu wysyłam do samego siebie. Dziesiąty nawyk, dziesiąte miejsce. Traktuj siebie jako osobę, którą się opiekujesz.
To zrozumieją, myślę, całkiem dobrze ludzie posiadający dzieci. Dlaczego? Bo rozumieją, jaka odpowiedzialność spoczywa na opiekowaniu się dzieckiem, dbaniu o jego dobrostan, zdrowy rozwój, o to, by oszczędzać dziecku bólu, koić łzy i dostarczać momentów radości i dobrej zabawy. To teraz pomyśl przez chwilę o sobie w taki sposób, że to ty jesteś osobą, która właśnie w taki sposób musi zadbać o samego siebie, o swój dobrostan, o swoje zadowolenie, o to, by się zaopiekować sobą w trudnych chwilach. Często niestety jest tak, że jesteśmy najsurowsi wobec samych siebie. Wymagamy od siebie za dużo lub okropnie się krytykujemy, a to jest bardzo toksyczne i niezdrowe. Dla mnie to dziesiąty nawyk, ale dla wielu to może być najważniejszy nawyk w całym życiu. W szczególności jak doświadczyłeś w życiu ogromnego zaniedbania. Dziewiąte miejsce i dziewiąty nawyk. Świadome, codzienne dbanie o najbliższych. Nie ma niczego, co tak po cichu nie umiera, jak relacje z bliskimi. Nie odzywacie się do siebie najpierw codziennie, potem nawet w tygodniu, potem może raz w miesiącu coś znaczącego do siebie powiecie, a po paru latach okazuje się, że mieszkasz z obcą osobą, której zupełnie nie znasz. To nie jest fikcyjny scenariusz, ale rzeczywistość wielu długoletnich związków i małżeństw. W momencie, gdy ta świeżość związku wygasa, wkrada się codzienność, wielu partnerów zaczyna mieszkać ze sobą w sumie jak kumple, znajomi, pomieszkiwać, mieć incydentalne pojedyncze kontakty na poziomie utrzymywania podstawowych relacji. I tyle. Podobnie jest z dzieckiem. Rodzice niezainteresowani tym, co robi dziecko, o czym myśli, nie wchodzący z nim w interakcję, tracą kontakt i zaczynają mieszkać z zupełnie obcą osobą, która po latach ignorowania nawet nie ma ochoty się niczym dzielić. Nie ma nic bardziej bolesnego, by dowiedzieć się, że jest się niby otoczony rodziną, ale tak naprawdę jest się zupełnie samotnym i porzuconym. Dlatego nie dopuść do tego. Twoimi najlepszymi przyjaciółmi i sojusznikami będą twoi bliscy, o których świadomie dbasz. Poświęć na swoje życie społeczne trochę czasu. Pogłębiaj te relacje, dbaj o wymianę myśli z bliskimi. Nie dopuść do sytuacji, gdzie zaczynasz mieszkać z zupełnie obcymi osobami. To bardzo ważny nawyk. Ósme miejsce. Pisz regularnie. Pisanie jest zdecydowanie ważniejsze niż czytanie. Dlaczego? Bo pisanie jest aktywnym porządkowaniem tego, co mamy w głowie. To rewelacyjne ćwiczenie, ale co najważniejsze, najlepsza praktyka układania tego, co myślimy. W szczególności jeśli piszemy na przykład wspomniany wcześniej dziennik. Ten moment refleksji nad tym, jak coś zapisać, by później móc to zrozumieć, albo co lepsze, by mogła to zrozumieć druga osoba, to bardzo ważny aspekt komunikacji. Jeśli potrafisz napisać coś, co zrozumie inna osoba w sposób czytelny, poprawny językowo, to będziesz potrafić to też wytłumaczyć. Nie sposób tego nie docenić w przypadku utrzymywania długoterminowych relacji. Jeśli potrafisz napisać o swoich uczuciach, potrafisz też o nich powiedzieć, nazwać to, co dzieje się z tobą, opisać twoje przemyślenia czy potrzeby. Pisanie jest tożsame z myśleniem i jest jedną z najważniejszych umiejętności, jaką warto pielęgnować dla siebie, dla najbliższych i dla własnej aktywności umysłowej. Gorąco polecam.
Siódme miejsce. Porównuj się do siebie z wczoraj, nie do innych z dzisiaj. To bardzo ważny element mojego rozwoju osobistego, by przestać wpatrywać się w moich mentorów jak w święte obrazki, tylko brać wszystko, co do mnie dociera, z pewną dozą zdrowego sceptycyzmu. W świecie social mediów można zwariować, oglądając ludzi sukcesu, piękne instagramowe modelki czy modeli, patrzeć na ich błyszczący sukces i olbrzymi zachwyt, jaki to budzi. To tylko socialowe popisy. Przypomnij sobie dowolną dramę związaną z celebrytami, a szybko uświadomisz sobie, że pod płaszczykiem wyreżyserowanego wizerunku kryje się zwykły, czasem naprawdę mało ciekawy człowiek. Można jednak łatwo dać się ponieść takiemu niezdrowemu wyścigowi do nieosiągalnego ideału i bardzo rozczarować. Dlatego też, gdy czujesz taką niezdrową mieszankę pewnej zazdrości i frustracji, patrząc na tych, którzy są w miejscu w życiu, w którym ty chcesz bardzo być, przypomnij sobie, że porównujesz się do jakiegoś wyreżyserowanego wizerunku, a nie do prawdziwej osoby. Masz też inny punkt odniesienia. Ty, wyłączając Wi-Fi w telefonie, jesteś sobą, ze swoimi silnymi i słabymi stronami, ze swoją siecią kontaktów, ze swoim budżetem. Jesteś sobą, nikim innym. Jutro możesz natomiast być odrobinkę lepszym sobą, ale nie nikim innym. I o to właśnie chodzi. Szóste miejsce, szósty nawyk. Właściwe odżywianie. To, co nauczyłem się o odżywianiu, a próbowałem dziesiątek różnych diet i metod, to to, że obecnie jemy przede wszystkim za dużo i za często. Otyłość może pokrzyżować ci wiele planów, obniżyć znacząco twoją samoocenę, pogorszyć twoje zdrowie i zapoczątkować kaskadę problemów. I otyłość będzie tutaj naszym głównym przeciwnikiem, dlatego też jeśli masz zdrową dla siebie wagę, to możesz łatwo przekombinować ze światem diet, a on również jest niewyobrażalnie podstępnym biznesem, który potrafi wmówić dobrze wyglądającym osobom, że coś z nimi jest nie tak. Dlatego też na początku zadbaj o to, by jeść rzadziej i mniej kalorycznie. Jedz też mniej cukrów, nie przejadaj się do spania, nie przesadzaj z mięsem, jedz dużo warzyw. Oczywiście to ogólne zalecenie, bo inaczej będzie się odżywiać osoba bardzo aktywna fizycznie, a inaczej pracownik biurowy, który rowera nie widział od dwudziestu lat. Ważne, by jedzenie nie przeszkadzało ci w zdrowym zmienianiu się, a otyłość nie spowodowała potężnej wyrwy w twojej samoocenie i zdrowiu. Właściwe dla ciebie odżywianie to bardzo ważny nawyk. Piąty nawyk. Zażywaj ruchu. Ruch jest piąty u mnie, u wielu mógł być na miejscu pierwszym. I nie dziwię się. Dla wielu to właśnie aktywność fizyczna zmienia całe ich życie. Dla mnie zawsze była czymś, co przychodziło mi opornie, sama z siebie. Zawsze do dobrej aktywności fizycznej musiałem mieć dobrą wymówkę. Czy to sport, czy spacer z rodziną. Ale to nie o mnie, ale do ogólnego stosowania. Z nawyków fizycznych zmieniających życie, aktywność i ruch będą tą drugą najważniejszą rzeczą. Ruch reguluje metabolizm, pozwala utrzymać siłę mięśni, poprawia tętno, ukrwienie, cerę, pomaga w lepszym śnie, regeneracji, utrzymuje całe ciało w lepszej kondycji, reguluje też nastrój i zapobiega wielu współczesnym chorobom cywilizacyjnym.
Czwarty nawyk. Dbanie o zdrowy sen. To, choć jest czwarte, to jeśli zaniedbasz zdrowy sen, to będzie to pierwszy, najgorszy krok rozwojowy, od którego sypie się absolutnie wszystko. O samym zdrowym śnie zrobiłem na kanale masę materiałów i jest sporo małych detali, o których można pomówić, ale główna, kluczowa zasada dla dorosłych. Potrzebujemy regularnie około ośmiu godzin snu w stałych porach, najlepiej porach nocnych. Wynika to z bardzo ważnego cyklu melatoninowego, który odpowiada za głęboki sen i masę procesów regeneracyjnych w organizmie. Ten aktywowany jest jedynie, gdy jest całkowicie ciemno, zwykle w nocy. Potrzebujemy też odpocząć od elektroniki na około godzinę przed zasypianiem oraz nie jeść nic do spania. Sen przerywany, dosypianie w środku dnia, czy płytki sen wynikający na przykład z upojenia alkoholowego albo trawienia nie da nam właściwego poziomu regeneracji i spowoduje kaskadę problemów zdrowotnych. No i jeśli będziemy to długo ciągnęli, realnie skróci nam życie. Zawsze boleśnie to odczuwam, gdy mam okres, gdzie z jakiegoś powodu zarwę parę nocy albo gorzej sypiam. Wtedy żaden dobry nawyk u mnie nie zadziała. Po prostu zły sen, niedospanie resetuje wszystko, co dobre w życiu. Zadbaj więc o zdrowy sen ponad wszystkie pozostałe nawyki bezpośrednio związane z ciałem. Trzeci nawyk, trzecie miejsce. Nawyk dokańczania zadań i zdolność zdefiniowania, gdzie jest wystarczy. To bezpośrednio związany nawyk z moją książką i kursem Pożegnaj prokrastynację. To taka bardzo zdrowa umiejętność, by realizując jakiś mały nawyk czy większy projekt, umieć powiedzieć, w jakim miejscu jest już dość. Co to znaczy, że wystarczy, że jest koniec. Niektóre projekty można szlifować bez końca, inne natomiast będą nas przerastały, bo nie widzimy nawet końca. Dlatego właśnie startowanie z wizją finalnego efektu jest takie ważne. Równie ważne jest stanowcze powiedzenie sobie, tyle wystarczy, projekt zamknięty. To da ci ogromną ulgę, jak świadomie zdecydujesz, wystarczy, mogę przejść do następnego etapu. Ja nie zliczę nawet, ile miałem konsultacji z osobami, które szlifowały swój produkt, usługę albo komunikat marketingowy bez końca i nie przechodziły dalej do sprzedaży czy innego etapu działania, a to rodziło frustrację i zrezygnowanie. A nie o to przecież chodzi. Trzeba wiedzieć, kiedy powiedzieć dość i idę dalej. Drugi nawyk, drugie miejsce. Higiena finansowa i skupienie na zysku. Jesteśmy prawie na szczycie. Ciężko tutaj powiedzieć, co jest najważniejsze, ale dla mnie absolutnym ratunkiem i wyrwaniem się z czarnej dziury długów i klęski po tym, jak moja pierwsza działalność zamknęła się z hukiem, było skupienie się na higienie finansowej i ogólne skupienie się na zyskach. Już mówię, o co chodzi. Pokutuje w społeczeństwie takie naiwne, romantyczne rozumienie pieniędzy, że jak coś jest komercyjne, to jest pozbawione jakiejś artystycznej duszy, jakiejś pasji. Jest to kompletna bzdura. Choć oczywiście faktem jest, że sporo ludzi lubi za pieniądze rzeczy, których przenigdy nie zrobiłaby darmo. To jasne. Nasz świat jest skonstruowany w taki sposób, że pieniądze nie tylko rozwiązują masę problemów życia codziennego i pozwalają się rozwijać, ale ich brak jest bardzo kłopotliwy. Bieda upokarza ludzi. Wychowywanie się w biedzie rodzi różne patologie i utrudnia ogólne wzrastanie i obniża parametry życiowe. Stąd ta dwuwymiarowość pieniądza ma takie olbrzymie znaczenie, w szczególności gdy poważnie zaniedbamy nasze finanse. Dlatego najpierw ogólna higiena finansowa, zadbanie o domowy budżet, zadbanie o poduszkę finansową, ewentualne drobne inwestycje. Oczywiście w zależności od czasów. Obecnie mamy galopującą inflację, coraz większą, mamy coraz więcej problemów z naszym rynkiem, więc higiena finansowa to będzie absolutna podstawa. A potem, jeśli to możliwe, wdrożenie nawyku skupienia się na zysku, to znaczy angażować się w więcej aktywności przynoszących realny, dobry zysk na godzinę, większy niż dotychczas. I to bardzo ważne, by umieć dobrze przeliczać czas na zysk, by twoja stawka godzinowa była docelowo jak największa. Ja wiem, że będzie to ciężkie wdrożyć na etacie, ale etat to nie jest jedyna metoda zarobkowania i gorąco polecam próbowania różnych, zwłaszcza w tych trudnych czasach. I pierwszy nawyk, najważniejszy moim zdaniem. Nawyk odmawiania i skupiania się na celu. Ciężko było podjąć mi decyzję o tym kluczowym nawyku, ale moje życie zmienił najbardziej zwyczaj asertywnego rezygnowania z tysięcy rzeczy fajnych, tylko po to, by zająć się rzeczami dla mnie najważniejszymi. Mniej rozbijać się na drobne, skierować moje siły na dbanie o tych kilka esencjonalnych obszarów. Niestety przez wiele lat tkwiłem w takim naiwnym przekonaniu, że będę w stanie utrzymywać kilka hobby jeszcze z czasów, gdy byłem nastolatkiem, że utrzymam też każdą relację, odwiedzę każdą ważną dla mojego hobby imprezę i do tego będę jeszcze się wielokierunkowo realizował zawodowo, bo przecież lubię i grafikę, i marketing, i sprzedaż, i jeszcze zabawę ze składem publikacji, i do tego jeszcze lubię pisanie i redagowanie. No i na tym wszystkim można zarabiać i na tym wszystkim chciałbym zarabiać. No ale się nie da, no bo klops. Każda robiona rzecz na ćwierć gwizdka dawała dokładnie zero efektów i sto procent frustracji. Odmawiam więc większości wybitnych pomysłów biznesowych, angażowania się w spółki, nowe projekty, tysiące różnych przedsięwzięć. Czas dzielę w dniu na cztery, pięć obszarów i to całkowicie wystarcza. Tobie też polecam, bo to faktycznie może dać potężny napęd twojemu życiu i podnieść jakość rzeczy, które są dla ciebie ważne. Przy okazji takie asertywne odmawianie wymaga poważnego przemyślenia, co jest akurat dla ciebie ważne, no i tworzy taki nawyk, że jesteś w stanie też odmawiać konkretnym ludziom. To dwadzieścia moim zdaniem najważniejszych nawyków w subiektywnej liście. Jakie twoim zdaniem są najważniejsze nawyki do wdrożenia? Napisz w komentarzu. A na tę chwilę dziękuję za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.